Rozpocznę nagrywanie. Co tam piszcie? Są zombie. Ale niech mnie zajebią. Mam postać zepsutą. Nogę mam chyba złamaną czy coś. No jedzcie mnie. Okej. A czemu na mapie Winter, Mr. MC Mateusz, co? Trzymaj się, Dów. A minutę czekać na respa. Siku mi się też trochę chce, wiecie? Jak można zdobyć u mnie moda? No nie można, no. Czasem komuś rozdam przypadkiem i później problemy same są, ale już żeśmy tutaj dzisiaj chyba ogarnęli. Nie wiem, czy jeszcze jakiś mod będzie. U mnie nie ma co moderować po prostu. No raz na 100 lat ktoś wejdzie i jakiś zaspamuje, albo kogoś tam powie, że ktoś jest pedałem czy coś i trzeba mu bana dać. No i tyle. Hunter, czekajcie, The Lawless Murderer. Aha, dobra, ci są more info. Kill everything. God unconscious destroy and... Aha. Killing everything, zabijanie wszystkich. Cięcie ciał przeciwników i niszczenie takich paczek daje nam progres. Jeśli będziemy pomagać rangerom, nomadom albo survivalistom, to się cofniemy. A perki dają zwiększona prędkość i większy ten. Dobra, mamy kill off. Dobra, nie wiemy, gdzie jesteśmy. No tak, wszyscy zombie. Survival. Mamy sikierkę, dobra. Muza jest fajna. Taka. Tam jest samochód i skrzynki przy nim stoją, od razu do niego. Śmiesznie biega z tą siekierą, wiecie? Dawaj z goniem, ale gonia nie ma, no. Czekajcie, jeszcze sprawdzę. No nie, no go nie ma, on tam gdzieś, wiecie.
Bo gdzieś sobie poszedł, sorry, musiałem się na TS-ie poprzerzucać. No wiem, że jak mam złamaną nogę, to muszę morfinę, chociaż nie wiem, czy tu jest coś takiego jak morfina. Są kiełbasy zrobił z niego? Zombie tu są takie, powiem wam, dość śmieszne. Nie, nie za bardzo się ruszają. O panie. Nie wiem, gdzie to się celuje tym. Nie wiem, gdzie jest celownik, wiecie? Dobra. Biegniemy. No z tej siekierki, powiem wam, no nie polecam bić. Jakaś kupa to jest. Dobra. No może i w survival najlepiej się gra z kimś, ale... Cegła. Książka. To co gonił mi złamał nogę książką. No ja z goniem, wiecie, z goniem to jest taka gra. Jak mi się coś nie podoba, to wam zepsuję grę, no. Rzucił mnie książką. Świetlik wezmę. To, czy to w ogóle jakoś działa? No wstań, panie, i bij go. Dobrze, że to zombie nie umieją bić, bo... Powiem wam, że on trzyma tak tą... Hey man, stop! Hello, hello! Where are you, my friend?
Ey,
I said stop! Can you...
Fucker.
Fuck off! Fuck off! Plus 10 punktów dostałem. Wiem kolesiowi, żeby się zatrzymał, to musiał uciekać.
Dobra. Aż się płot przewrócił, tak bije ich. Tu też się przewrócił płot. No i co jeszcze? Ktoś jeszcze chce? Dobra. Coś, czemu nie noszę kupat? Ja tylko miałem do testów. Fuel can. O kurde, przebrało mnie z powrotem. Ja już byłem prawie za niego przebrany. On wymyślał, jego koledzy wymyślili, że jestem nim. A ogólnie problem z tym jest taki, że ja mam wszystkich zabijać na tej mapie. I mógłbym go też zabijać. Znaczy, ich bym mógł zabijać pod przykrywką tego, że jestem ich kolegą. To miałem na myśli, to chciałem wam powiedzieć. Sodę. To są jakieś bagaże. Tu jest co? Książki. Nie ukryj hatchet, tylko wyposażenie. O, jest, dobra. Dobra, mamy już broń. Czemu ja znów w tym samym miejscu zacząłem? To mnie zastanawia. Na południe teraz musimy iść. Czemu ja miałem kompas, nie? No był kompas, jak nic, przecież widziałem kompas. Muszę go zabrać, czekajcie, niech no ja się wrócę. Mhm. Tu kompas trochę inaczej działa, mniej się buja. Dobra, tam jest południe. Musimy iść na południe. So, czemu nie nosisz kupadów? Kakora LSD. Where are you, my friend? I z siekiery. No bo kurde, bo on się schował, zamiast powiedzieć I'm your friend, I'm your friend, don't kill me. To on powiedział fuck off. To ja sobie pomyślałem fuck off, to fuck off. I kurde, koniec. Pożegnałem się z typem. Proste. Powiem wam, ten Breaking Point całkiem nieźle się prezentuje, chociaż no nie wiem, jakoś nie czuję tego jeszcze, tej dobrej zabawy w nim. Może mapa średnia.
Dziwny jakiś celownik śmieszny. Zabawkowy trochę. Możecie pisać teraz na czacie, bo ja będę czytał. Czytam sobie, czytam. Szkoda, że tego. No, tego kompa. Jutro jeszcze rano pociągniemy streama, a później to już kompa montuję. Altis lepszy, mówicie? No nie można tylko w jedną grę grać. Może potem Battle Royale? Nie, no ja myślę, że jeszcze tak pogramy tutaj w to trochę. Może do czwartej. No, bym się chciał wyspać też, wiecie, ja o 9 wstaję, czyli mam 5 godzin snu, nie? Później jestem taki martwy. Biegniemy lasem. Symulator biegania kolejny. Ja lubię takie gry. To, że chodzi Battle Royale. O co chodzi dokładnie w tym trybie? To jest tryb Zombie Survival, czyli jesteśmy rozbitkami i musimy ten. Tu akurat w tym Breaking Poincie dodali jakieś frakcje. Ja jestem w frakcji jakichś hunterów i mam wszystkich zabijać. I to rozwija moją postać. Nie wiem, czy ona chyba po śmierci już traci się jej level jakby. To niby tak, niby jest to arma, ale jakby jest zupełnie inny sens ma niż Altis na przykład. Czy Battle Royale, wiecie. To tak jakbym grał w DayZ, no. DayZ to już też jest na armię, ale jest inna gra, tak. Dla mnie to jest duża różnica na przykład między tymi grami. Czy mi się chce te wioski lutować, to nic nie ma chyba. Najgorsze jest to, że ja nie wiem, jak to... Tam ktoś strzela w ogóle. Tam. Biegniemy tam. Jak nic ktoś napieprza. Znaczy coś stuka. Chyba są strzały z pistoletu, nie?
No to jest taki klimat, właśnie takie DayZ ma taki klimat takiego mocnego survivalu. A te DayZ na oczywiście mówię standalone, San Andreas. A DayZ na Armię 2, no to zależy już od trybu, tak, od moda, od serwera. Są mody, gdzie naprawdę człowiek, kurde, gra i się chce powiesić. Tak mu słabo idzie. A co to za testy? To już koniec roku szkolnego jest, czy co wy tak gadacie? O, amunicja do tego mojego i młotek. Jakieś można robić przedmioty, wiecie? Ale nie wiem, co z czego się robi. Fuel hose kit, nie wiem, co to jest. Opony nie wezmę. Ewidentnie coś tu strzelało. Ja biegnę na południe, bo wiem, że na południe są największe miasta. O, Czubek! Kurde, o tej godzinie subscribe. Dzięki, Czubek. New sub. Skąd taka decyzja, co? Czy to jest resub? Widzę owce. No. Przechodzić przez tą gimbazę musisz. Tak to jest, no wiecie. Ale będziecie mieli dobre wspomnienia. Najważniejsze, żeby się ten dobrze bawić poza nauką. I też nauki nie zawalić, bo wtedy będziecie mieli średnie wspomnienia. No, Czubek. No właśnie tak pamiętam, że Czubek, kurde, że już miałeś chyba suba. Dlatego się pytałem, czy resub. Coś mi się tak kojarzyło. Trochę już teraz jest, 55.
To chciałem liceum jeszcze raz przeżyć. <laughs> Kiedy nowe emoty? No powiem ci na dniach. Wiesz, już rozmawiałem z jedną osobą, która te emoty jest w stanie porobić. No i najpierw majty z draską. Nie wiem jak ta druga emotka. Myślę nad tym 10 na 10, wiecie, idąc za strzałem Izaka 2 na 10. 10 na 10 to akurat do mojego streama pasuje, bo ja tak dużo razy robię akcję 10 na 10. Nie no, znów to bieganie jak w DayZ, no kurde ludzie. Gra ktoś w ogóle na tym serwie. Gra na trochę osób. Ta mapa nie jest duża, wiecie, to nie jest jak DayZ taka olbrzymia. Ta jest maluśka w porównaniu do DayZ. Ale i tak jest mapa. No, trochę trzeba przebiec. Mówisz, Skaba, że nudne. Jak jest akcja. Nie aż takie nudne. Szkoda, że sam muszę grać, no ale o tej porze nie spodziewajmy się, że ktoś będzie ze mną grał. Może kiedyś jakiś powrót do DayZ. Ja myślę, że na pewno do DayZ wrócimy. Gra się rozwija. No właśnie, Vermi, tak się zastanawiam, 10 na 10. To chyba nie na moim streamie by używali. O kurde, aż się połamałem. Dużo naboi mam, wiecie, do tej broni. Symulator grzybobrania. Nie no, klimat jest niezły, mówię. Zaraz dojdziemy do miast na południu. Z taką snajpereczką się przyczaimy gdzieś na kogoś. Trochę te lasy zawsze były takie, no trzeba tu trochę pobiegać, no trzeba, no nie da się, nie powiem, że nie. Ale gra nagradza później. Oczywiście jeśli nas ktoś nie zabije nagle w plecy po 2 godzinach gry. Ile osób na serwie jest? Kilkanaście, wiecie, było 20 ponad jak wchodziłem.
Tu to raczej nikogo nie spotkamy. Kurde, w DayZ bym se z jogurtem pograł. To by było coś. Nie wiem, czy pamiętacie. Kto oglądał, ten pamięta. Ja nie wiem, jak na GTA DayZ mod w ogóle, jak to może działać i jak to może mieć klimat w ogóle DayZ. GTA. Kurka sobie chodzi. No czekajcie. <gasps> Stejki mam. Co będzie druga kamerka? Będzie. Czy zrobię poradnik, bo niedługo. A, czy poradnik Army 3? Kurde, no nie wiem, no wydaje mi się, że jak ktoś ogląda mojego streama, to chyba już wie, o co chodzi, nie? No, w sumie to tak jest chyba z liceum, że można pogadać z dyrektorem, też was przyjmą. To jest Arma 3, DayZ Arma 3. No, steki z kurczaka wypadły. <laughs> Dokładnie tak. Wydaje, że już blisko musimy być tej rzeki, bo już trochę biegniemy. Z Goniem żeśmy też tak biegli mniej więcej taki czas. Będzie druga kamerka, będzie pierwsza kamerka, będzie łatwiej mi na przykład wszystko tu przełączać, nie będę musiał alt-tabować w ogóle. Tego typu rzeczy, wiecie. No samemu to się dziwię, że przetrwali do 33 levelu. Grałem w Terę 30 level, potem stop, bo miałem z kim grać, aha. Pamiętam, jak grałem w Lineage'a, to się rajdy robiło. Zawsze były fajne rajdy. No kiedyś to nie było w innych grach rajdów. Na tym się najwięcej expa i najlepszy lucik był. Żeśmy ze znajomymi chodzili i zawsze były na różne. To teraz to jest pewnie normalne, ale kiedyś to nie było normalne. I właśnie na różnych levelach były różne bossy do rajdowania. Jakaś pszczoła na plaży, czy nie wiem, król drzewców. Fajne to było. Nawet na takich nubowskich levelach. I było wesoło. Skończy się ten las kiedyś, ludzie.
A, wreszcie przez wszystkiego pierś z kurczaka. Co, masz jeszcze ten link? Puszczali kiedyś u kogoś z jakiś rok temu, co byłeś tu przypadkiem w kamerze w TV. A, nie pamiętam, gdzie to było. To musi Telewizja Trwam, Sou Shibo, wpisz, może gdzieś cię tam znajdzie. Może ktoś z tego wyciął jakiś film. To było TV, Telewizja Trwam, więc może gdzieś to wygooglujesz. Wiesz? No... A mapa wygląda tak, nie mam teraz mapy, więc wam nie pokażę, ale ta mapa wygląda tak, że na dole mapy jest rzeka i nad tą rzeką są duże miasta, a później na północ są wioski i lasy. Ja właśnie biegnę na południe, żeby się z tych wiosek i lasów wydostać i zbiec na te miasta, tylko że coś daleko to jest chyba. Znaczy to w sumie... Trzymaj się, Tasty. Znaczy wcale to nie jest daleko, bo ta mapa jest mała ogólnie, ale jakoś tak biegnę i biegnę, no nie wiem, z goniem nam to szybciej poszło. No tylko mówię, koń we mnie rzucił książkę i mi nogi połamał. I tyle było naszej przygody. Znalazłem. Widzisz, jak to szybko. Wpisz w Google telewizję, no właśnie. O, jest, widać rzekę, dobra. Muzyka fajnie, że się co jakiś czas włącza tutaj. Jest i są. Widzisz, Czubek, jak fajnie mieć subskrybera, możesz linki wklejać. Dobre to jest. Ups, łup, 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 łup. Idziemy do miasta tego największego, pewnie tu dużo ludzi będzie. Znaczy, jeśli kogoś mamy gdzieś spotkać, to pewnie tam. Jakoś powiem wam... O kurwa. No nie!
Mówisz, uwielbiasz te klimaty, tak? Boże. No i się teraz wszyscy będą ze mnie śmiali. Masakra, po prostu masakra. Dobra, moi drodzy, ja już nie mam siły dzisiaj, wiecie, jest prawie 4:00 w nocy. Ja wam wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za live'a. Pogramy jeszcze w